Cześć, witajcie serdecznie. Właśnie zakończyła się podmiana wody w moim akwarium. Akwarium, jak widzicie, już jest zarybione. Stało się to po niecałych, chyba po 10-9 dniach. I od tamtej pory żadna sztuka nie padła, co jest bardzo dobrym znakiem, że akwarium zaskoczyło i nic się temu nie dzieje. Oczywiście tu podlewałem sobie bakteriami. Przepraszam, 10 dni od zalania i pojawiły się ryby. Co do ryb, to oczywiście obsada z 54, ale doszły też nowe. Między innymi tak, statko prystelek 15 sztuk oraz 4 mieczyki, 3 samice, samiec i 3 molinezje, 2 samice i samiec. Obsada, ktoś by mógłby powiedzieć, mało ambitna. Zgadza się, no bo to jeszcze tam otoski, jeszcze L066 plus krewetki, tak więc obsada nic szczególnego dla wielu osób. Dla mnie jednak na przykład mieczyki czy molinezje mają takie znaczenie, ponieważ spore, sentymentalne można powiedzieć, że ponieważ są to pierwsze ryby, które ja dostałem do mojego pierwszego akwarium w 1980 bodajże drugim roku. Kiedy to mój tata przytargał akwarium ramowe przez siebie zespawane z kątowników, tak, oprawił szyby, tam wprawił na kit szklarski piasek z piaskownicy, jakieś tam rośliny typu moczarka, rogatek, nurzaniec z zoologicznego, no i właśnie parka molinezji, parka mieczyków. I to zaczęło hulać i to działało i to było fajne. Potem oczywiście dochodziły inne ryby, ale to już inna historia. Dlatego, no mówię, pierwsze moje ryby i dlatego te ryby postanowiłem, że będę w tym akwarium również miał. I niech sobie pływają, niech sobie rosną, niech się mnożą jak tylko chcą. Co do roślin, słuchajcie, z roślinami to jest teraz tak, no ja troszeczkę roślin tutaj jeszcze dołożyłem, bo i żabienica przyszła i przyszedł no ten tu na początku, ta gwiazda na dole, nie pamiętam jak się nazywa, Pogostemon helferi chyba się nazywa. Wąkrotka doszła, tak, czyli ta, ja to nazywam koniczynka, bo jest taka, liście ma takie przypominające koniczynkę, dla mnie to jest fajna koniczynka. No mikrozorium jest tak, więc to sobie mamy w tym akwarium i próbujemy, żeby robić tak, żeby to rosło. I teraz tak, Rotala chra pokazuje, tam szczególnie widać to po lewej stronie, pokazuje, że coś tam rośnie. Z centymetr przybyło tej rośliny, a więc jest już pierwsza oznaka, że coś się dobrego dzieje z tą rośliną. Mało tego, jak przyjrzycie się uważnie, tam szczyty są takie lekko pomarańczowe, więc myślę, że to światło, które mam, też robi jakąś taką dobrą robotę dla tych roślin.
Co dalej? Amania bonsai, no niestety tutaj tempo wzrostu na razie takie, jakie jest, czyli prawie żadne, choć nie gnije. Rotala okrągłolistna, która została posadzona za korzeniami z tyłu jako trzeci plan. Na razie jeszcze też grymasi, mam nadzieję, że ruszy, bo też nie gnije, nic się z nią złego nie dzieje. Przy czym no jeszcze stoi, tak? Niewiele tam się dzieje po prostu z nią i ona po prostu sobie stoi. Rotala makrandra również na razie brak jakichś tam szczególnych oznak, jeśli chodzi o wzrost. Generalnie rośliny jeszcze tak stoją delikatnie w miejscu, nie ma tam jakiegoś tam szału, żeby, wiecie, pędziły do góry i widać było, że one rosną, że z tygodnia na tydzień stają się coraz większe. Więc największy problem był, czy jest z Didiplis diandra, która to na kilkunastu pędach po prostu miała brązowe stożki. Te stożki zgniły, tak jak mi napisali tam koledzy na Discordzie, ponieważ pytałem, co się dzieje. Napisali, że stożki są dead, stożki są martwe. Najprawdopodobniej przyczyną jest tutaj bardzo, bardzo mała ilość mikro i żelaza. Więc ja teraz czekam, aż mi się trochę woda tu wymiesza. Ja sobie potem tą wodę zbadam, sprawdzę i oczywiście wyliczę sobie dawki nawozów. Żelaza będzie tutaj 0,1 mg w litrze. Od razu tak pojadę, a co mi szkodzi. I oczywiście objętościowo co do żelaza w mililitrach, objętościowo dwukrotnie więcej mikro i tu też będziemy sobie sprawdzać, jak to będzie działało. Natomiast nie będę podawał trzykrotnej dawki, jeśli objętościowo tego mikro, ponieważ wiem, że u mnie w poprzednich akwariach 54 i w 30 to nie zadziałało, po prostu zaczęło pylić. Póki co na razie nie pyli, nie mam żadnych glonów, nic się złego nie dzieje, więc też nie mam powodu, żeby coś kombinować. Po prostu przeniosę sposób nawożenia z 54, bo tam to działało. Mam nadzieję, że zadziała to też i tutaj. I na koniec, tak to działa, tak to widzicie, jak to jest. Rozpuszczam CO2 na dwa sposoby, ponieważ mam jeszcze SodaStream, więc leci sobie z dyfuzora dwutlenek węgla, z buteleczek SodaStream, tych małych takich półkilowych. A oprócz tego z wysokociśnieniowej tam założyłem sobie taki dyfuzor narurowy z tym świdrem, kiedyś Wam go pokazywałem przy okazji tam dawno temu. Założyłem sobie ten świder, no i przy pomocy jeszcze jego rozprowadzam CO2 na wylot filtra tego dużego Eheima.
No między tym dyfuzorem a wylotem jest około metra węża, więc no, myślę, że te bąbelki mają dość długą drogę i sporo czasu, żeby się tam w tej wodzie jeszcze rozpuszczać, jeśli chodzi o to, co się nie zdążyło rozpuścić w samym dyfuzorze. Aczkolwiek tych bąbelków tam z tego filtra za dużo nie wylatuje, tam może 3-4 na minutę wylecą, także rozpuszczalność myślę, że jest ok. Ja w tej chwili podaję 3 bąble na sekundę mniej więcej, jeśli chodzi o butlę wysokociśnieniową. A tutaj gazuję przez tylko cały dzień, przez ten okres, kiedy świeci się światło. Z tych małych butelek leci tylko gaz wtedy, kiedy świeci się światło. Kiedy flaszki SodaStream mi się skończą, no to przestanę po prostu używać dyfuzora wewnątrz akwarium i gazować będę tylko przez ten dyfuzor narurowy na dużym filtrze. No i ostatnia rzecz co do tego uszczerbku, tego pęknięcia na moim akwarium. Tam się nadal nic nie zmienia, nic się nie powiększa, żadnych pęknięć dodatkowych, nowych czy istniejących, powiększających się. Nic złego się na razie nie dzieje, więc ja myślę, że mogę spać spokojnie póki co. Akwarium nie trzeszczy, nie skrzypi, więc mam nadzieję, że już się tam nic złego nie zmieni, ale powiem Wam, że jednak mimo wszystko mam plan, żeby coś z tym narożnikiem zrobić. Niewykluczone, że będę nawet i chciał chyba to akwarium skrócić mniej więcej o 2 cm. Ale tu muszę jeszcze pomyśleć, czy na przykład targać to szkło chociażby do Szczecina, do Przemka Wieczorka, czy też szukać kogoś tu w Oslo, czy w Norwegii generalnie, kto się zna na takiej robocie i potrafi to zrobić, nie? Bo to prawdopodobnie, znaczy nieprawdopodobnie, ale przypuszczam, że całe akwarium trzeba by było rozkleić i przykleić je na nowo. No ale to jest tylko takie na razie moje gdybanie. Na razie póki co nic złego nam się w tym rogu nie dzieje, więc ja nie mam zamiaru na razie, wiecie, na siłę niczego nie mam zamiaru robić z tym rogiem, z tym akwarium. Tak tylko na razie sobie gdybam. W razie gdyby co, prawda? Zawsze można na przykład zawieźć to Przemkowi Wieczorkowi, poprosić go o skrócenie i przeklejenie tego wszystkiego na nowo i tyle. No. I przywiozę do Norwegii. Promy pływają między Norwegią a Polską, więc nie ma tu żadnego problemu. No dobra, moi drodzy, tyle to na dzisiaj takiego produkowania się. Powiem Wam, że troszeczkę padnięty po tej podmianie jestem, bo takie, no, 300 litrów to już nie jest 54, tak? To już nie wystarczy przetrzeć szybek, jedno wiaderko wek, drugie wiaderko wlać i po robocie. Tu już niestety <laughs> no, trzeba troszeczkę się narobić więcej, tak? Tych wiaderek jest po prostu więcej do przeniesienia. Ok, tyle w tym update'iku. Dzięki serdeczne za oglądanie i zapraszam na odcinek następny. Trzymajcie się i cześć.